Cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na samym początku zostawcie niki, ponieważ będziemy losować unikatowy zestaw mikołajkowy ze względu na to, że oczywiście dzisiaj Mikołaj tutaj do nas na serwer przyszedł. Dołączajcie, ponieważ na spawnie ukryliśmy, słuchajcie, 17 prezentów, w tym możecie zgarnąć darmową rangę VIP oraz darmowe latanie na 3 dni. Jeżeli takie prezenty oczywiście znajdziecie, klikając prawym na prezent, otrzymujecie wybraną nagrodę, w zależności od tego oczywiście, jaki prezent znajdziecie. Dodatkowo kilka słów odnośnie Mikołajków. W naszym item shopie pojawiła się promocja z kodem Mikołajki, macie minus 10%, więc myślę, że można tutaj na spokojnie skorzystać. Dodatkowo na kanale, na Discordzie oczywiście pewne zmiany, pod ukośnik topki, na przykład tutaj wszystkie zestawienie topek możecie znaleźć, a generalnie to dołączajcie, ponieważ mamy tak zajebisty pomysł co do samego generatora, czyli wiecie, no tego generatora, który się odnawia na wyspach, to będzie taki sztos, nigdzie tego nie znajdziecie, bo po prostu no to jest coś po prostu zajebistego, ale o tym na pewno na Discordzie jeszcze napiszę. Chcę wam jeszcze powiedzieć, że do piątku trwa konkurs na budowlę, więc na Discordzie macie tam wszystko w ogłoszeniach opisane. Myślę, że też fajna zabawa, możecie się wykazać, będę tutaj na live najprawdopodobniej oceniać. No i ogólnie jeszcze z informacji, to naprawdę edycja trwa w najlepsze. Myślę, że to dopiero początek, bo żeśmy poprawili większość rzeczy, które gracze zgłaszali. Teraz, tak jak już mówiłam na swoim głównym kanale, zostały... O, teraz tutaj zrobił, ja tego NPC-ta nawet nie widziałam, zrobił tutaj bombki ozdobne, no proszę bardzo. Dobra, ale to nie o tym teraz. Generalnie zostały nam do ogarnięcia spawnery, one są już praktycznie gotowe, więc będą nowe spawnery i słuchajcie, będzie właśnie nowy generator, taki zajebisty, Boże, będzie można go ulepszać, będzie dropić na przykład no nie, ja nie mogę wam teraz zdradzać, ale się mega jaram tym. A no i dodaliśmy jeszcze daily, więc możecie odbierać sobie nagrody, tutaj są tokeny, klucze i tak dalej, więc zajebista sprawa. I co? Co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? Tutaj fajny Mikołaj przyszedł, no i wam rozdał właśnie prezenty na spawnie. Możemy się tepnąć do jakiegoś gracza, zobaczyć, co tam on robi i możemy mu wręczyć na przykład... Możemy mu wręczyć klucze. Dajmy sobie klucze, tepniemy się do jakiejś losowej osoby. Jeżeli będzie online, jeżeli będzie dostępna, aktywna, to damy mu na przykład klucz dropper 1 raperka. Damy mu klucz, tak w ramach na zakończenie odcinku, ponieważ chciałam tutaj przekazać kilka informacji. Tepnijmy się do gracza, tu, dobra, nie tak. Może tepnijmy się do gracza na literkę V. Jeżeli tak jest, V-Telis jest i jest dostępny, ale on jest na spawnie, więc to się nie liczy. Pewnie szuka prezentów. Tepamy się dalej, słuchajcie. Mamy tutaj jakiegoś gracza, który obstałem, że jest AFK. Czekajcie, do kogo się tepłam? Zobaczmy, czy on jest AFK. Hubej, jesteś? Aha, nie tak, czekajcie. Hobej. Jesteś?
Czy on tutaj awczy? Obstałem, że on jest awk. Dobra, typamy się do kogoś innego, bo myślę, że jakby nie ma. Kogoś na D na przykład. On też jest AFK na 100%, więc wszyscy, którzy na tych generatorach kopią, takiego gracza na taką literkę nie ma, na przykład na F. O! O! Vanish. Gość zasuwa, pewnie ma magazyn i ty, ty, ty. <laughs> Jaki zwrot nagle. Dobra, ja tylko tak szybko. Boże, jaka potężna trzciniarka, matko bosko. Dobra, ja do niego tutaj muszę... Siema. O, mamy kolejnego kolegę, to będzie trzeba chyba więcej tych kluczy im tutaj dać. Ja tylko szybko rozdać klucze, możecie pozdrowić i ty. O, ja im tutaj dam klucze i flye mają, więc w sumie git, to flyów im dawać nie będę, ale no, ja im tutaj rozdam klucze, mogą się podzielić. Nie wiem, czy on w ogóle kontaktuje, bo chyba nie kontaktuje. O, dobra, proszę bardzo, macie dwa klucze. I on też dostanie dwa klucze. Proszę bardzo, możecie sobie otworzyć i no, i super. Możemy zobaczyć przy okazji, co jeszcze ma... Wow, ale oni tu zarobiście zaplanowali, mają kilka farm. Kozacko, serio. Mega fajnie. Tutaj też coś ładnego powstaje. Za jakieś ładne budowle to jest totalne, wiecie, to jest plus normalnie do zajebistości po prostu. Ale nie chcę też jakoś tak bardzo pokazywać, bo może budują na przykład na konkurs czy coś. No wiecie, o co chodzi. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Klucze rozdane, informacje przekazane, więc zapraszam was na serwer po prostu. Czekajcie, bo już na mnie się tu patrzyli. <laughs> Oni już wiedzą, że ja tu nagrywam. Oni już wiedzą. <laughs> Ale on ma zajebistą czapę, ty! Zajebiste, zajebiste to jest. Dobra, dziękuję za uwagę, siema!